Wszystko, co musisz wiedzieć z wyrażeń algebraicznych w minutę. X plus x to 2x, x razy x to x kwadrat. X podzielić na x to 1, 2x razy 3x, 2 razy 3 to 6, x razy x, x kwadrat. Jeżeli mamy do kwadratu, podnosimy sobie tutaj i tutaj. 3 do kwadratu to jest 3 razy 3, czyli 9, x do kwadratu mamy x kwadrat. Teraz tutaj możemy sobie dodać 6x plus 3x, czyli 9x, a tutaj 2y minus 5y, czyli mamy dwie gruszki, ale potrzebujemy 5. Dwie wykorzystamy, trzech będzie brakować. Jeżeli mamy liczbę przed nawiasem, mnożymy, a tutaj skracamy. Tylko słuchajcie, robimy to, popatrzcie, w ten sposób. Czyli to będzie x, a tutaj minus 2y. A pamiętajcie, że wszystkie tematy wytłumaczone krok po kroku od zera znajdziecie tutaj.